W gminie Kolbudy mijają właśnie 2 lata rządów wójta i radnych wybranych w wyborach samorządowych, które odbyły się w 2010 roku. To trzecia kadencja wójta Leszka Grąbali. Na półmetku dobrze jest zrobić podsumowanie tego, co zostało zrobione i zastanowić się, co jeszcze można ulepszyć.
To tylko 2 lata albo aż 2 lata. Z punktu widzenia mieszkańców pewnie za mało zrobiliśmy. Z naszego punktu widzenia zrobiliśmy tyle, na ile nam wystarczyło pieniędzy naszych i tych ponad 7 milionów złotych, które zdobyliśmy spoza budżetu. Zbudowaliśmy sporo dobrych rzeczy, dobrze służących mieszkańcom.
Ponad 93% mieszkańców ma dostęp do kanalizacji i wodociągów. Taki wynik z pewnością sprawia, iż Kolbudy mieszczą się w standardach Unii Europejskiej. To natomiast nie satysfakcjonuje wójta, który chciałby, aby media docierały do wszystkich mieszkańców.
A więc to są rzeczy, które irytują. Oczywiście 100% nie osiągniemy pewnie nigdy, ponieważ gmina rozwija się dynamicznie, przybywa nam mieszkańców, stąd pewnie ciągle gdzieś tam szczątkowo będziemy budowali kanalizację, wodociąg, ale dla nas w tej kadencji priorytetem są drogi i to jest nasze oczko w głowie.
Włodarze dbają także o potrzeby najmłodszych mieszkańców, również te rekreacyjne.
Wszystkie dzieci w gminie Kolbudy korzystają z basenu, a więc wszystkie, o czym jestem głęboko przekonany, będą umiały pływać, no bo bez pływania się nie da.
Mamy bardzo fajne projekty dla dzieci z naszych szkół, alternatywne formy rozwoju. Też pozyskaliśmy środki pozabudżetowe na ten program. Bardzo ładne powstało boisko w Bielkówku. Zabiegałam o to, żeby to boisko powstało. Bardzo się z tego cieszę. Jest to boisko o sztucznej nawierzchni do gry w koszykówkę, w siatkówkę, w piłkę nożną.
Według Liliany Redman, przewodniczącej Rady Gminy Kolbudy, która pełni funkcję dopiero od czerwca, obecna kadencja do najłatwiejszych nie należy. Potrzeby mieszkańców rosną niestety dużo szybciej niż wpływy do gminnego budżetu. Ale mimo to...
Powinniśmy się pochwalić naszą drogą powiatową. Wspólnie z powiatem i z Urzędem Marszałkowskim zrobiliśmy nową nawierzchnię na drodze Lublewo-Straszyn. Zrobiliśmy nowe ujęcie wody, które także było dla nas cenną inwestycją, ponieważ wspomoże nas w zaopatrzenie wody do wielu miejscowości. Przygotowaliśmy czy zrobiliśmy już pierwszy etap drogi do terenów przemysłowych. Była to ważna inwestycja, ponieważ przy tym terenie mają powstać firmy, z których będą płacone podatki, które wpłyną do kasy budżetu i oczywiście nasz budżet przez to się wzbogaci, będziemy mogli nowe rzeczy robić.
Mamy bardzo fajne projekty dla dzieci z naszych szkół, alternatywne formy rozwoju. Też pozyskaliśmy środki pozabudżetowe na ten program. Bardzo ładne powstało boisko w Bielkówku. Zabiegałam o to, żeby to boisko powstało, bardzo się z tego cieszę. Tyle, ile mieliśmy pieniędzy, tyle żeśmy zrobili.
Władze gminy Kolbudy mają wysunięte plany inwestycyjne na przyszłość i wszystko idzie w dobrym kierunku, bo z roku na rok budżet gminy jest coraz większy.
Są priorytety, one będą realizowane, są rzeczy drobniejsze, mniej ważne, ale i za te mniej ważne też przecież będziemy oceniani tak jak teraz. Stąd zdaję sobie sprawę z tego, że wszystkim pewnie nie dogodziliśmy, no ale przynajmniej bardzo, ale to bardzo, proszę mi wierzyć, się staramy. I myślę, że ci w 99,999 znakomici mieszkańcy gminy Kolbudy te potknięcia, które każdemu i nam też się zdarzają, no pewnie nam wybaczą i będą nas za kolejne 2 lata oceniać.
Najważniejsze jest to, aby było co oceniać, a tego w gminie Kolbudy nie brakuje.